Dwie sekundy, niech wyjdzie, niech powie, że są zawieszeni i ja ci gwarantuję, podchodzę i nie macie w dziesięć minut ani jednego człowieka tutaj na ulicy. Ani jeden kamień w waszym kierunku nie poleci. Gwarantuję wam. Niech tylko wyjdzie i powie, że są zawieszeni. Macie dziesięć minut i jesteście w domach po prostu. Trzech funkcjonariuszy. Czterech! I że będzie prowadzone postępowanie. Czy my w ciągu dziesięciu minut rozchodzimy się?
Tak!
Panowie.
Ale na piśmie!
I ja nie muszę ich po prostu ten.
Że mamy postanowienie prokuratora, które potwierdza.
Po co to jest? Ja wam teraz udowadniam, że to jest inteligentny i mądry naród, który korzysta ze swoich praw, korzysta ze swoich praw, panowie, i zna swoje prawa. Szanowny panie, pan nimi dowodzi. Dlaczego tak jest? Niech mi pan odpowie. dziesięć minut, rozchodzimy się wszyscy. Wyjedziecie do domu. Nie popychamy się, nie plujemy na siebie, nie obrażamy. Ja powiedziałem, że już was nie będę na dole obrażał. Nie. Bo wiem, przez półtorej roku zobaczyłem, gdzie jest błąd, panowie. Błąd jest u góry. Tutaj nie w tym szeregu jest błąd. Tam błąd siedzi u góry. Dowódcy z nadania polityczni siedzą i wydają wam rozkazy, żebyście napadali na naród. Panowie, no bez jaj. No dziesięć minut, popatrzcie się. Jeszcze raz powtarzam, czy my się rozejdziemy, jeżeli to zrobią?
Tak.
Ile to trwa? Ja wie pan co, ja bym poszedł do tyłu, mimo tego, że mam mniej belek, poszedłbym do temu, zażądałbym takiej sytuacji i zobaczyłby pan pierwszy raz w życiu kulturalną policję i kulturalnych obywateli znikających w ciągu dziesięciu minut stąd.
Iwanka pewnie nie będzie samochód.
Co to, to jest za załatwienie? To jest jedno i wyłącznie tylko jedno po prostu zgłoszenie komendanta, że zostali zawieszeni. Oficjalnie zostali zawieszeni. Przecież nic się im nie dzieje, jak się ich zawiesi, tak? Oni dalej są funkcjonariuszami, dalej będą brali pensję, może pomniejszoną, ale będą dalej brali.
Ale do czasu wyjaśnienia sprawy muszą zostać odsunięci.
Ale do czasu wyjaśnienia muszą zostać odsunięci.
Nie...
Chłopy, po temacie, gdybyś zawalił, odsuną cię na miesiąc, dwa, trzy, na pół roku, no trudno. Jeżeli ci udowod- jeżeli udowodnisz, że nie popełniłeś, muszą ci wrócić te pieniążki. Nie ma dyskusji, tak? No nie ma dyskusji. Zadośćuczynienie muszą ci zrobić. Ale jeżeli jesteś winny, muszą cię ukarać. Proste.
Wszyscy widzieliśmy, że nie podjęli też czynności reanimacji, tak więc trzeba wyjaśnić sprawę.
Przecież każdy z was podobno rozmawialiśmy z kolegą, chyba rozmawialiśmy, nie? W Warszawie, że przechodzicie po prostu badania, przechodzicie szkolenia. Czy tam na tym filmie była podjęta po prostu reanimacja tego człowieka? Chopy, nie, nie została. Zamiast tutaj stać, to ja bym wolał, żeby każdy z was szkolił się w tej dziedzinie i za tydzień uratował komuś życie. Gwiazdka dla policjanta, bo uratował życie obywatelowi. Wiecie, jakby to pięknie szło? Chłop się przewrócił.
Zobaczcie, to jest do waszego komendanta wysłane w sprawie waszych dzieci. Jak to wygląda? Żeby Polak przeciwko Polakowi stawał? Wasz komendant wojewódzki. Do szesnastu komendantów wojewódzkich, w tym do komendanta głównego policji, napisaliśmy na podstawie tych wyników badań.
Chyba, chyba, ja powiem tak, to jest teraz nie sprawa, bo tutaj jest śmierć. Ale tutaj Bustowski dobrze mówi, że wysłał do każdego komendanta, wysłał w waszej sprawie, aby was przebadano, po prostu dano wam, wam i waszym rodzinom pieniądze na przebadanie was na glifosat.
Tu macie.
Ja wiem, że to nie jest załatwianie teraz tego biznesu, ale to jest jeden z argumentów, którym my wam dzisiaj pokazujemy, że my nie tylko i wyłącznie o swoją dupę dbamy. Panowie, co to jest?
Proszę.
Przecież warto, niech pan patrzy na mnie, niech pan mnie przeczyta.
Wystąpiliśmy do prezydenta Lubina.
Wystarczy przeczytać. Przecież to nie boli przeczytać.
Będą badać dzieci.
Tutaj jest do policji, pan się nie musi niczego bać, człowieku, że ktoś stoi za panem.
Starosta wasz będzie badał dzieci. To tylko dzięki nam.
Pan jest funkcjonariuszem policji.
My stajemy do was z tarczami, czy występujemy o, o siano, dla, żeby dali waszym dzieciom?
Zgodnie z ustawą o policji pan powinien z godnością pełnić tą służbę.
Czy to jest kpina?
Pan powinien ochraniać obywateli. Nie gnoić, ochraniać obywateli. Ja mi półtorej, przepraszam najmocniej, mi półtorej roku zajęło to, że wiem, że wy nie jesteście winni tutaj. Winni są ci, którzy siedzą na górze.
Nikt nie przychodzi was tu prowokować, tylko no ludzie.
Każdego z was znam, przecież my się znamy jak burę, powiedzmy, no nie wiem, nie będę mówił brzydko co.
Tak nie może być.
No znamy się, człowieku, znamy się, człowieku, znamy się, człowieku, znamy się, znamy się po prostu.
My idziemy do policji, żeby policja się tą sprawą zajęła i tym się nikt nie zajmuje. To jest normalne?
Znamy się tutaj po prostu. To nie jest tak, on ubrał kominiarkę po prostu, ale my się znamy. Twoje oczy mówią wszystko, no. To twoje oczy mówią wszystko, no.
Oczy są pamiętajcie, stajecie przeciwko swoim
Przez te oczy zielone.
Bez jaj.
dzieciom. Bo my mówimy jasno i wyraźnie.
dziesięć minut, chłopy, dziesięć minut.
One są strute.
Przyjechaliśmy poprosić tylko i wyłącznie o to, że w dziesięć minut załatwiamy sprawę.
Wasze żony, wasze kobiety, wasze matki, wasi ojcowie.
I wy stąd
Żeby komendant zajął stanowisko.
I wszyscy mają w Polsce to gdzieś.
komendant zajmuje stanowisko, funkcjonariusze zawieszeni. Chłopy, to nie trzeba, nie, nie prowokujemy, naprawdę. Bardzo proszę. I potem macie.
Obko ciała.
Popatrzcie, każdego, którego poproszę z tych ludzi, ja tych ludzi nie znam osobiście, znamy się?
Podtrzymaj. Dobra, jakakolwiek, bo jest tak zimno.
Nie. Poproszę, wystarczy, że poproszę tych ludzi i nie ma reakcji żadnej. Ale jak tu przyjadę z ludźmi i też podburzę tych ludzi, to jest reakcja. Po cholerę nam to jest.
Dzięki wielkie.
Ja uważam, że powinniśmy iść po prostu na piwo.
Ja mam, ja mam. Mati je wziął, wiesz?
Macie dzieci?
Ja wzięłam, wiesz, nigdy nie wiadomo, kiedy się może przydać.
Godzinę później byliście.
Dobrze, ale to nie jest wątek, powiem ci w ten sposób, to nie jest wątek dzisiejszego dnia. Wątek dzisiejszego dnia i nie robimy, ale nie robimy sobie wypominek.
Ale oni się zawsze wszystkiego
To co było, Hitler też był, jest po Hitlerze, ale to nie jest powód, żebyśmy my nie lubili Niemców, wiesz?
To było.
I tutaj kwestia jest jednej rzeczy. Ja wiem, że oni pod wpływem adrenaliny, strachu nieraz zrobili bardzo złe rzeczy. Bardzo złe rzeczy zrobili. I wracają do domu i wiedzą o tym, że zrobili złe rzeczy.
Yy, nie. A masz wodę? To kupię.
To nie jest powód. Zapomnijmy o tym, co było.
Nie gazowaną.
Zacznijmy normalnie po prostu funkcjonować i żyć. Popatrzcie się, no chłopy, ile było ludzi w Katowicach ostatnio? Przechodzi jeden kamyczek, ani jeden wulgaryzm nie poszedł w waszą stronę.
Szefa, szefa, starosta Lubina, możecie sobie sprawdzić na stronie starosty Lubina.
My was szanujemy. Zacznijcie szanować i nas.
Na wniosek przebudzonych konsumentów będzie badał dzieci z powiatu, które mają ołowicę, mają arsen i mają
Gdzie macie dowódcę jakiegoś? Macie dowódcę czy nie? Panowie.
Albo rzecznika, albo
glifosat.
Macie? Nie, spokojnie, my nic nie zrobimy.
kogoś, z kim możemy rozmawiać.
Ja panu gwarantuję, że ja nie podniosę ręki na żadnego funkcjonariusza.
Jak nie chcecie, pokryjemy my badania waszych dzieci, których funkcjonariusz się zdecyduje.
Przynajmniej nie na takich po prostu, jak wy to stworzyli. Gwarantuję, a moje słowo jest droższe od pieniędzy.
Na stronie
Chcemy po prostu z kimś porozmawiać, żeby
Chcemy
wygrajmy razem kropka
ktoś wyszedł
porozmawiać z kimś,
p l
i...
żeby zrobił orzeczenie. Myśmy przyjechali po to, że rozmawialiśmy w Katowicach, rozmawialiśmy z byłymi funkcjonariuszami policji.
znajdziecie do nas kontakt, my opłacimy badania waszych dzieci i udowodnimy wam, co się dzieje.
Wystarczy głupie tylko i wyłącznie oświadczenie, że funkcjonariusze policji, którzy brali, my ich nie oskarżamy, którzy
I wtedy zobaczycie całą rzeczywistość państwa polskiego,
Brali udział.
brali udział po prostu w tych czynnościach, są zawieszeni do momentu wyjaśnienia.
do czego doprowadził PiS, Platforma, P S L, Konfederacja, Lewica, którzy wszyscy mają to posłowie w dupie.
I dziesięć minut apelują wszystkie media niszowe o zaprzestaniu po prostu z wami konfliktu. dziesięć minut, wie pan o co chodzi?
To jest dziesięć minut.
Przecież my nie chcemy konfliktu z wami.
Nie trzy dni, nie pięć, dziesięć minut.
dziesięć minut. Powinien ktoś podejść po prostu, porozmawiać. Byliśmy w Siemianowicach, dreptałem tam tydzień czasu po prostu, bo myślał komendant, że mnie będzie robił za ciula.
I wydać oświadczenie.
Nie, już mnie nie będzie robił za ciula. Nie będzie mnie robił za ciula, bo on jest dla mnie i mu to udowodniłem.
No przecież to nie o to chodzi.
Teraz w Katowicach nie odbierali od nas przez cztery dni telefony. Okej, załatwimy i pana komendanta głównego po prostu w Katowicach, bo to on jest naszym pracownikiem.
Będą
I to
A wy
odwołani, będą
legalnie.
panowie, wy panowie
siedzieć.
Panowie będą
powinniście...
Będą siedzieć, bo tutaj
siedzieć i będą legalnie. dziesięć minut. Tak, ale dajcie, tu jest, tu jest
Powinniście panowie nacisk na nich wywierać.
to jest, to
pani prawnik.
Nacisk wywierać na
jest dowód
dziesięć minut załatwiamy.
swoich, swoich
przestępstwa wszystkich komendantów
Wychodzi
przełożonych.
wojewódzkich w Polsce.
komendant, znamy się, nie?
Jeśli was wystawiają jako mięso armatnie,
Brak podjęcia działań jest złamaniem
dziesięć minut, panowie,
powinniście pytać
Konwencji Praw Dziecka
załatwiamy sprawę,
dlaczego.
Waszy, waszych dzieci.
wszyscy się rozchodzą. Wasz komisariat ma święty spokój, nie wasz, bo wyniesie się stąd.
I będą pociągnięci do odpowiedzialności.
Niech pan podejdzie. Wystarczy jedno głupie oświadczenie.
I nie było.
dziesięć minut, nie głupie.
Jesteście tak samo w sprawę zaangażowani jak reszta.
Wy jesteście zaangażowani, wy możecie ucierpieć po prostu.
Powinniście wywierać nacisk na przełożonych, żeby wyszli i rozmawiali z tłumem, który przyszedł.
Podejść, porozmawiać z przełożonym, przecież nic się im nie dzieje, tym funkcjonariuszom.
A nie tylko pacyfikować, proszę pana.
Dostają pensję pomniejszoną przez ten okres czasu. My wiemy, my jesteśmy świadomi, ale tu jest sprawa załatwiona. Tu nie ma cyrku z bronią, nie ma cyrku z pałek. My za chwileczkę rozmawiamy normalnie, wracamy do normalności.
Ja wam to gwarantuję. Poprowadziłem w Katowicach dwadzieścia pięć osób, panowie, koło trzydziestu do czterdziestu, nawet do pięćdziesięciu tysięcy, bo teraz to liczymy protest. dwadzieścia pięć osób ochrony było.
Panowie uważacie, że wyjście z bronią i z gazem to nie jest eskalacja problemu?
Panowie, jak wstałem i zrobiłem tak i poprosiłem, żeby zeszli na bok, wszyscy ludzie schodzili na bok.
Że tak ma wyglądać, tak? Że człowiek tam umarł, bo nie wiadomo, co się stało, a wy wychodzicie z bronią na tłum, który przychodzi i jest niezadowolony?
O co chodzi, chłopy? Ta pani jest prawniczką po prostu.
Tak to ma wyglądać?
Co zrobiliście dzieciom? Jaką traumę będą mieć do końca życia? Ja widziałam na własne oczy, jak stąd wczoraj wychodziła.
Nie może tak być. Ale proszę, proszę jedną rzecz.
Ale my spokojnie, my rozmawiamy spokojnie.
Rozmawiamy, rozmawiamy, rozmawiamy.
Ledwo wyszła.
Ale rozmawiamy spokojnie, no spokojnie, no
Dobra, do, proś, prośba.
Ledwo wyszła.
to nie jest ten.
Panowie, a te pluciny będą po tej akcji, będą leciały.
Ciekawa jestem, czy jeżeli któraś córka by wasza,
Jakbyście wy poszli jako białe kaski, kurka, zażądali takiej rzeczy, zażądali.
czy było wam miło? Dalej by się tutaj jeden
Ale to nie jest żądanie. Tym funkcjonariuszom nic się nie dzieje. Nikt ich nie obwinia i nikt ich nie skazuje, bo to sąd Rzeczypospolitej będzie ich skazywał.
A!
Zobaczcie jeszcze te dzieci, które mają glifosat,
Teraz to jest pani, nie? Pełniąca obowiązki, bo tamtego
Dobra.
matki piszą do szpitali w sprawie, czy można się szczepić.
zawiesili wczoraj. Tak.
Odpowiadają szpitale, że nie.
Panowie, czy pan podejdzie, zapytam pan komendanta?
To na jakiej zasadzie was szczepią?
On został zawieszony, a policjanci, którzy to, to zrobili, wychodzą sobie na wolności.
Porozmawia tylko z nim, może nas pomysł jest dobry. Obywateli czasami i głupi doradzi. Niech pan tylko porozmawia z tym człowiekiem.
Bo my ich adresy znamy.
Może to za, zarówna i po prostu będzie święty spokój.
Każdego.
Pan komendant zna państwa stanowisko.
Ja tu... Proszę?
Pan komendant, wydaje mi się, zna państwa stanowisko.
To dlaczego on tego nie zrobi? Ja, ja gwarantuję, że ci ludzie wyjeżdżają stąd w ciągu dziesięciu minut.
Ona, bo teraz jest pełniąca obowiązki pani.
Pakujemy się i wyjeżdżamy w ciągu dziesięciu minut.
Tak jest.
Wszyscy. Nie będzie tutaj jutro, nie będziemy nawoływać, żeby nie przyjeżdżał tutaj nikt jutro, pojutrze, żeby tych funkcjonariuszy, bo ja nie chcę pracować, nie chciałbym pracować w tym komisariacie, jak wy stąd odjedziecie.
Żeby nie przyjeżdżać. Jeśli będziemy mieć stanowisko, nie będziemy chcieli tutaj przyjeżdżać.
Nie chciałbym być tutaj na dzielnicy dzielnicowym.
Bo ludzie są wzburzeni, a wy wychodzicie do nas z bronią.
Wie pan, o co chodzi? Emocje, emocje, chłodzimy emocje. My się wam, to wie, to dobrze pan wie, że my was się nie boimy.
Niech ktoś wyjdzie do nas porozmawiać.
Nie boimy, czy na mnie
Ale nadal
Ale nie potrafiła pomnożyć dwadzieścia cztery razy dwa.
pałkę wyciągniecie, czy gaz, czy mnie będziecie lać. Ja się was nie boję, bo ja znam swoje prawa. A ja uważam, że nawet takiego głupiego człowieka dziesięć minut załatwiamy sytuację, wyjedziecie do domu. Oni, tamci ludzie idą do domu, czekają na rozprawę, bo i tak będzie rozprawa, i tak będzie rozprawa. No przecież to jest nieuniknione. Czekaj z tymi, mogę cię prosić, to jest, ja chcę załatwić jedną rzecz. To jest nieuniknione. To jest nieuniknione, że będzie rozprawa sądowa z tymi ludźmi.
Chcemy po prostu porozmawiać z kimś.
No chłopy, dogadujemy się, załatwiamy. Wszystkie media w Polsce krzyczą, wszystkie media, w całym, w każdym mieście, gwarantuję wam, dzisiaj pójdzie komunikat w każdym mieście, że zrobiliście coś na poziomie. Godzinę mi to zajmie, żeby w każdym mieście poszedł komunikat. Siądziemy razem, ściągnie pan kask i zobaczy pan, będą pisali z Rzeszowa, z Łodzi, z Poznania, ze Szczecina, z Zakopanego, wszędzie będą nam pisać po prostu, że nikt tutaj po prostu nie pojedzie.
Dziękujemy.
Gwarantuję to panu.
No to nie mnie pan powinien gwarantować.
Ja wiem, ale pan może,
Ale pan jest
Wejdzie pani
Nie, nie,
częścią.
że anty... To daj pan anty,
komendant, która pełni teraz obowiązki.
Ale pan gwarantował nam
antykonfliktowego.
proszę dzwonić do rzecznika prasowego.
ochronę, przysięgając,
To niech
Proszę dzwonić do
a my jej nie
wyjdzie.
komendanta.
mamy.
Tu jest bardzo prosto, można załatwić szybko sprawę.
Proszę się kontaktować z rzecznikiem prasowym, proszę się kontaktować z komendantem, proszę pana.
Ale, roz, ale, ale, ale oni nie odbierają. Szanowny panie, z panem rozmawiam, ja do pana po prostu nie krzyczę, wiem.
No to ja, ja panu w tym, ja panu w tym nie pomogę. No.
To jedno, nie odmieniamy.
Ale to komendant czy taki, to nas to nie interesuje.
Komendant, komendant i tyle. To jest jedno.
Jest to, bo...
Ona pełni jakąś funkcję i ma wykonywać pe pewne działania.
Proszę się kontaktować z osobą, która pełni obowiązki tutaj i, i to wszystko, co mogę panu.
Ja rozumiem, ale potrafimy rozmawiać. No nie przyszliśmy się tutaj bić.
To wszystko, w czym mogę panu pomóc.
No ale pan może jeszcze więcej zrobić. Wie pan, o co chodzi?
To, to co mogłem, to panu teraz powiedziałem i więcej na tą chwilę nie mogę.
To a można poprosić, można wejść, porozmawiać. Ja odłożę wszystko, kamerę odłożę, wejdę, poproszę panią komendant.
Nie, kamerę nie.
Dobre rzeczy wymagają małych działań, proszę pana.
Nie, wejdę bez kamery. Ja się nie boję, bo człowieku. Ja się nie boję policji, ja mam swoje prawa i znam swoje prawa. Wejdę, czy mogę wejść i porozmawiać. Może przekonam panią komendant. Może zadzwoni, zajmie nam to godzinę czasu. Znikają stąd wszyscy, tu znowu ludzie jadą po nas, następni jutro przyjadą. Ile tu będziemy stać? A my możemy za pół godziny, za godzinę czasu, możemy naprawdę w zgodzie się rozjechać.
Za każde takie wyjście.
Normalną rozmową, normalną, panowie. Nie szturchanie kogoś po prostu na chodniku tarczy. Normalną rozmową. A ja obiecam, że was już nigdy nie przezwę po prostu, no. To też jest dużo.
No, o, to naprawdę dużo u niego.
To jest spora tajemnica, obietnica.
To jest moja, wie pan, to naprawdę będzie, no. Przestałem pić przez was po prostu, no. Choć nie piłem dużo.
Powiem panu, smutne ma pan oczy.
No to smutni panowie.
Bo to smutna praca, no to smutna praca jest.
Poproście, może wejdę, może ja przekonam. Ja to jest rozmowa. Przecież ja nie wejdę, przeszukacie mnie.
Nie, to jest, to jest...
To jest rozmowa obywatela po prostu z dowódcą, z komendantem.
Bez, bez imiennika.
I załatwimy piękne sprawę. Gwarantuję panu, że jak siądziemy w trójkę czy w czwórkę,
W oddziale z wartą nie muszą mieć.
Proszę się kontaktować z komendantem telefonicznie.
Ja mam dwadzieścia jeden spraw
Proszę się kontaktować z
Jak
sądowych, proszę pana.
rzecznikiem, proszę pana.
telefonicznie? Nie da się telefonicznie.
W walce o polskie dzieci wpiszcie sobie,
Proszę.
Próbowaliśmy dzwonić, jest telefon
Bustowski wygrał z
ale, ale dzwonimy.
wyłączony.
Animexem, to sąd
Rozumie pan, że dzwonimy
I nikt
Orlinu, w
i oni nie,
nie
którym udowodniłem, że
nie odpowiada.
odpowiada, nikt nie odpowiada.
trują polskie dzieci parówkami.
Proszę próbować.
Wie pan, o co chodzi?
Ludzie dzwonią i opowiadają, jak to jest produkowane.
Ja będąc tutaj, razem, gdybyśmy tutaj dowodzili, razem, to by było piętnaście minut załatwione.
No ludzie, tam powinniście być. W tych zakładach Animexu.
Ja uważam, gdybyśmy pokojowo, gdybyśmy razem po prostu tutaj dowodzili, nie stałby pan w kasku, stałby pan uśmiechnięty, dzień dobry, ty, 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 trudnie light, brałeś udział, dziękuję, zawieszony, miesiąc, dwa, trzy do wyjaśnienia, trudno, musisz myśleć, co robisz.
Pokojowo. Bez prowokacji, bez broni.
Po temacie.
Ale taka jest prawda, jak ja dam dupy w pracy, to nie dostanę wypłaty i tyle w temacie. A jak u was dali dupy w pracy, to powinni być zawieszeni i tyle w temacie.
To chodzi tylko i wyłącznie, to my tak samo pracujemy, coś zawinimy, ponosimy konsekwencje, tak?
No nie może tak to wyglądać.
Przecież przez półtora roku się tniemy, nie? Chyba dzisiaj pierwszy raz jestem normalny, nie?
Ci, co mnie znają, nie? A wszyscy mnie tu znają.
No rzadko bywasz.
A rzadko bywa. Nie, wiecie dlaczego? Bo podjęliśmy pewne myślenie i pewne kroki, że naprawdę jesteście mięsem armatnim.
No nie tędy droga.
Przecież oni...
Zobaczcie, dwa tysiące piętnasty rok. Pod Sejmem żeśmy protestowali. Kiedy Kopaczowa była premierem.
Weź, y, przełącz, y, włącz obracanie, wyłącz live'a i
Policję na nas wypuszczano na
Gdzie jest?
włącz jeszcze raz.
rolników.
Musisz najpierw wyłączyć live'a.
I co?
Muszę wyłączyć live, tak?
Zmieniła się władza, jest jeszcze gorzej.
Tak, wyłącz go na chwilę.
A w osiemdziesiątym drugim?
Więcej pieniędzy poszło w tej chwili na zbrojenie, na policję.
Panowie, ja wam gwarantuję, ja wam gwarantuję, że będę robił wszystko przez następny czas, abyśmy po prostu zmienili tą policję na tyle, a na tyle zmienili policję, że komendant ma być wybierany w referendum, wy macie być opłacani z P K B, macie po prostu uczyć się prawa więcej jak my, żeby go znać, przestrzegać tylko i wyłącznie to prawo i, dzia i działać w granicy, tutaj jest, tak?
Publikuj. Włącz te live'a. Y, nie, nie, włącz live'a, włącz.
I działać w granicy prawa. I wszystko, i mamy temat zamknięty. Mimo tego, że po prostu byliśmy popychani i T P, i T P, tu na żywo.
No.
Ja nie mam problemu, że dostałem od was pałą, ktoś mnie kopnął, ktoś mnie uderzył. Ani raz do was nie rzuciłem. Słownie rzuciłem do was wiele razy. Ale nigdy nie rzuciłem kamieniem, butelką, niczym do was nie rzuciłem. I tego mi, i, i tego mi nie zarzucicie.
A wyście wczoraj strzelali.
Wyłapywali dzieci, a dzisiaj wychodzicie z
A wyście
Bardzo
bronią i z
strzelali.
proszę.
gazem do nas.
Załatwiamy w ciągu godziny. Pertraktacja godziny z obywatelem. Spieprzamy stąd. Wszyscy jesteśmy zadowoleni.
Panowie, zastanówcie się, co z wami robią.
Wy jesteście w domach z rodzinami, my jesteśmy w domach z rodzinami.
Rzucają was z kąta w kąt. Jesteście niewyszkoleni, nie jesteście w domach.
Popatrzcie, we Wrocławiu byliście... Przepraszam panią.
Nie, mów, mów.
Byliście we Wrocławiu, robiliście zabezpieczenie po prostu. No i chłopie, no i co z tego zabezpieczenia? Skuty, wywleczony, spisany, a wczoraj po prostu sąd pisze, że mam prawo, mam prawo do protestowania. To, co było w Warszawie, znaczy we Wrocławiu pod tym stadionem, coście zrobili, to jest przestępstwo, panowie. Ja będę teraz do, do, będę walczył o swoje prawa i odszkodowania. Ale nie będę, bo ja będę cywilnie chciał tych funkcjonariuszy, którzy mnie podali, spisali i będę chciał nas, choćby to trwało rok, dwa, pięć.
Ja,
Będę to robił po to, żeby wam udowodnić, że łamiecie prawo. Bo jeżeli ja dostaję wyrok, że mam takie prawo i mogę protestować, mogę wygłaszać swoje opinie, a wy mnie przeganiacie z chodnika, popychacie, to łamiecie prawo. Nie może tak być. Naprawdę nie może.
ja też mam, ja też mam wyroki.
Doszło teraz do łamania prawa.
Byłem
Proszę?
Jak kazali nam się rozejść, to teraz doszło do łamania.
nielegalnie aresztowany.
Proszę? Nawet sam ten człowiek, który tam krzyczy, on łamie prawo. On łamie prawo, bo my mamy prawo do manifestowania, do wyrażania swoich opinii. No, zaraz przyjedzie po prostu wyrok. To wam pokażę, oryginalny.
A ja mam też...
Jedzie żona, nie wyrok.
No jedzie żona, ale żona to wyrok po prostu.
Mam nadzieję, że wasz przełożony poszedł i rozmawia z tamtym człowiekiem i tamci u góry na tyle mają jaja.
A najlepsze jest to, że wy też za te wyroki płacicie, bo z waszych podatków idą też pieniądze na te utrzymanie sądów, tych sędziów, którzy tam siedzą, to piszą.
Nie wierzę, że wam jest przyjemnie w domach, panowie, jak teraz wracacie do domu.
A komendant, komendant jest niepoważny.
Nie wierzę, że wracacie w mundurach. Każdy z was wraca w ubraniach po cywilnemu. Nie wierzę w to, że przyjdziecie w mundurze z napisem policja do domu.
Nie,
Panowie, nie wierzę w to. Wasze twarze już są wszędzie.
nie, wi-
Po prostu są wszędzie twa twarze.
nie wierzę w to, że kiedyś twój syn, twój, twój, twój syn powie, tato, chcę być policjantem.
Coś, co możemy załatwić w trzydzieści minut. Panowie, wyobraźcie sobie, pan tutaj jest, ma małżonkę prawdopodobnie, bo ten, ma prawdopodobnie dziecko. Ten facet był pijany, czy coś, to jest?
Panie podkomisarzu, jesteśmy na żywo na Facebooku, Paweł Dankiewicz. Dzwoniłem dwadzieścia parę minut temu, nikt nie podjął interwencji tutaj w Lubinie. Dlaczego to się tak dzieje, że dwadzieścia parę minut czekam na przyjęcie interwencji ode mnie? Żaden policjant nie chce wylegitymować mnie.
Wzywają do rozejścia, mamy spontaniczne zgromadzenie, mamy prawo tu być, a wzywają nas do rozejścia. Próbują nas siłowo usunąć.
Proszę pana, panie podkomisarzu, po raz ostatni dzwonię, proszę, żeby tu wysłany został patrol. Chcę się wylegitymować, zgłosić osobie, która mnie wylegitymuje, co zgłaszam. Czy pan przyjął to i pan to rozumie? Dobrze, wejdziemy na schodach, jak nas puszczą i zgłoszę.
Panowie słyszeli, mamy wejść na najbliższy komisariat policji. To jest najbliższy.
Proszę nam umożliwić przejście.
Bliższego nie ma.
Proszę nas umożliwić przejście. To jest funkcjonariusz policji po dwudziestu.
No ale przecież siłą nie będziemy wchodzić, panowie.
Ten, ten, ale ten, nie będziemy siłą wchodzić. Ten pan pracował, może wam wyciągnąć legitkę dwadzieścia lat w policji, panowie.
Co wy?
No, jesteśmy na miejscu w Lubinie, muszę kończyć, bo jesteśmy
O Boże, serio?
Panowie, naprawdę?
zajęci.
Panowie, naprawdę?
Naprawdę? Tak robicie?
Ale naprawdę wy to robicie?
Tak, jesteśmy, jesteśmy.
Czy słyszeliście, że rozmawialiśmy z waszym przełożonym?
Dobra, na razie, cześć.
Kazał nam wejść po prostu do najbliższego komisariatu?
Proszę nas przepuścić, albo bokiem sobie przejdziemy.
Pokojowo, my chcemy wejść.
Chcę interwencję zgłosić. Tam człowiek, prosiłem, żeby mnie wylegitymował, nie podjął czynności. Komisarz policji nie dopełnił obowiązków służbowych, ponieważ nie podszedł do mnie, nie wylegitymował mnie. Trzy razy go prosiłem.
Boją się.
Panowie, jesteście na przegranej po prostu sytuacji. Czy wy to rozumiecie, że już jesteście na przegranej sytuacji?
Tak jest. Sięgnęliście dna. No, że wy swoją siłę
Nie,
Proszę mi
demonstrujecie.
nie. Oni jeszcze wywiercili
umożliwić wejście na komisariat.
Ten
dziurę.
Tak jest, dokonują odwiertu.
pan pracował, wyciąg legitymację, ten pan pracował dwadzieścia lat w policji. Szanowny panie, to jest funkcjonariusz z dwudziestoletniej służby. Następnych czterech jedzie funkcjonariuszy, byłych funkcjonariuszy.
Który? Tamten pierwszy.
trzydzieści lat, trzydzieści lat i dwadzieścia osiem i dwadzieścia pięć.
Dziękuję ci.
Co wy to robicie? W piętnaście minut załatwiamy sprawę.
Po co zakrywacie twarz?
Hopy.
Ludzie tu przyszli z wami porozmawiać.
piętnaście minut i się rozchodzimy.
Macie w swojej formacji czwórkę, czwórkę bandytów, morderców i powinniście zacząć idźmy na drugie strony.
Mam nadzieję, że umiecie lepiej przeprowadzać y, pałowanie i tam y, nie tak jak ostatnio się to wydarzyło.
Dajmy, deeskalujmy. Tam
Ale my nie eskalujemy, my tylko rozmawiamy, pertraktujemy, a to jest co innego.
My chcemy rozmawiać, my chcemy rozmawiać.
Udo, nie tłumacz nam, co my mamy robić. To, mo to możesz iść tam, możesz iść tam, ale nie mów mi, co ja mam robić, dobrze? Bardzo bym cię prosił. Udo. Udo, ale Udo, kończymy rozmowę. Bardzo cię proszę. Ja tutaj chcę załatwić sprawę, żebyśmy się po prostu rozjechali.
Czy jest możliwość wejścia do komendy? Pan się nie boi, ja panu krzywdy nie zrobię, ja chcę do dyżurnego podejść.
Panowie, ale rozmawialiśmy przed chwileczką po prostu z waszym przełożonym i powiedział, że mamy wejść do najbliższego komisariatu lub komendy.
Czy ta komenda jest zamknięta? Czy ona funkcjonuje, czy nie funkcjonuje? Tu jest pytanie.
No musicie odpowiadać, panowie.
No ale zaraz, jest tu dyżurny jakiś? Poproszę, proszę poprosić dyżurnego.
Musicie.
To jest pana obowiązek.
Musicie.
Proszę poprosić dyżurnego.
Jak wam w ogóle nie wstyd? Widzieliśmy te zdjęcia dzieci, dzisiaj nam pokazano. My walczymy o zdrowie dzieci w całej Polsce. Wszystkich, między innymi wasze policyjne dzieci.
Gdzie jest dyżurny zmiany?
Policjantów i policjantów.
Poważnie, wezwaliście posiłki.
Ale nie mastują, to odpowiedzą za to. Ja chcę rozmawiać z przełożonym, chcę załatwić sprawę.
A wy wczoraj czy przedwczoraj żeście pałowali dzieci, zmuszaliście je do klęczenia. To do tego służy wasza formacja?
Czy to nie jest chore? Popatrzcie, czy to nie jest chore? Czy to jest chore? Panowie, dopóki go nie zawieszą, będziecie mieli to codziennie. Nie wyjdziecie stąd. My tu będziemy przyjeżdżali na zmianę, nikt do was agresją nie będzie tryskał.
Ale będziemy.
Ale będziecie tutaj stali miesiąc, dwa, trzy.
Pokaz siły, nie? Standardowo.
Gwarantuję wam to, że będziemy tutaj stali trzy miesiące. Możemy załatwić to w ciągu godziny. Po ludzku. Żaden pokaz siły, panowie, mnie nie rusza. Mnie nie rusza. Gazowaliście już mnie nieraz. Biliście mnie nieraz. Nie ma takiej opcji, żeby pokaz siły mnie ruszył. Załatwiamy sprawę w ciągu godziny. Zawieszeni funkcjonariusze. Zawieszeni. Pertraktacja społeczna, panowie. My mamy do tego prawo. Rozmowa i załatwiamy w ciągu godziny, rozchodzimy się. A ja gwarantuję, ani jednej osoby tutaj nie będzie.
A wy wzywacie posiłki, podnosicie tarcze, jak my z wami chcemy rozmawiać.
Na czterech ludzi, pięciu ludzi po prostu, co wy to robicie? Przecież to cały świat widzi.
Wyciągacie broń, gaz na kobiety, dzieci, na kogo?
Cały ga- świat to widzi.
Na te parę ludzi, co przyszło.
Czy ja mogę wejść na komendę? Chcę zgłosić interwencję.
Ale dlaczego?
Dlaczego?
Jest zamknięta, otwarta, można zgłaszać.
Proszę powiedzieć dlaczego. Dyżurny komendy wojewódzkiej prosił, żebym podszedł.
Ale rozumie pan, że... Ale okej, szanowny panie, ale dyżurny, dyżurny Komendy Wojewódzkiej przekazał nam telefonicznie, że mamy wejść na najbliższą komendę.
Ma pan takie polecenie, tak?
To jest komenda.
To jest komenda, tak? Komisariat, komenda.
Chcemy złożyć zawiadomienie?
Chcemy złożyć zawiadomienie, rozumie pan? My nie chcemy się tam bić po prostu, ani robić jaj. Chcemy tylko i wyłącznie porozmawiać.
Proszę mi umożliwić, wejdę, zgłoszę pięć minut, wylegitymuję się i wyjdę sobie.
My chcemy zło- zgłosić zawiadomienie. Chcemy zgłosić zawiadomienie.
To na nas panowie się szykujecie?
Dzień dobry, proszę pana.
Dzień dobry.
Pana prosić dokument tożsamości?
Dobry, przepraszam Państwa.
Podstawa faktyczna, podstawa prawna.
Oczywiście, oczywiście. Będziemy się...
Artykuł piętnasty ustawy o policji pozwala
I co on
To nie jest podstawa.
mi pana legitymować, a y, podstawa prawna, dlaczego pana legitymuje, faktyczna.
dalej mówi, proszę pana?
Bierze pan udział w nielegalnym zgromadzeniu, artykuł pięćdziesiąty
Proszę pana,
Nie ma, nie ma takiego
kodeksu wykroczeń.
nie ma czegoś takiego jak nielegalne zgromadzenie.
czegoś jak nielegalne zgromadzenie.
Niech pan nie opowiada po prostu głupot.
Dobrze, poproszę od pana dokument.
Dzień dobry.
Podstawa faktyczna, podstawa prawna, poproszę.
Dziennikarz społeczny i nie ma czegoś takiego po prostu jak nielegalne zgromadzenie.
Nielegalne zgromadzenie. Dobrze o tym
Proszę pana, z
Okazuje pan dokument czy nie?
wiemy.
dzisiejszym, dzisiaj wyrok przyszedł.
Podstawa faktyczna, podstawa prawna.
Okazuje pan dokument czy nie?
Ale proszę
Pan mi grozi?
Mieliśmy... Proszę
Okazuje pan
przeprowadzić...
pana, za panem stoi funkcjonariusz
dokument czy nie?
Czy pan mi grozi?
policji z dwudziestoletnim stażem. Niech pan uważa, co pan mówi, bo pan nagrywa to
Niech się pan zastanowi.
Dobrze.
również.
Szanowny panie, w momencie nieokazania dokumentu będzie pan osobą zatrzymaną w związku z niemożliwością ustalenia pana danych osobowych.
Proszę przedstawić. Proszę przedstawić podstawę faktyczną.
Eee, ale jakie przestępstwo popełniłem?
Nie musi pan popełniać przestępstwa.
Muszę.
Proszę?
Musi pan mieć podstawę prawną i podstawę
Ale tu jest prawnik. Rozumiem, że pan,
Musi pan mieć
faktyczną.
koło
Na jakiej
podstawę prawną i podstawę faktyczną.
pana stoi prawnik. To
podstawie pan tutaj
Wykonuje pan to.
są jaja, panowie.
wychodzi i żąda legitymacji?
Okazuje pan dokument?
Co wy to robicie?
Mogę iść chętnie do sądu z panem.
Ale na jakiej podstawie pan żąda?
Dobrze.
Na jakiej pan...
Pana imię, nazwisko poproszę.
Podstawa faktyczna,
Proszę, przed, pro, nie,
Odmawia pan, tak?
podstawa prawna.
nie
Ja nie
Nie
Pana odmawia.
odmawiam.
odmawiam.
odmawia, nie odmawia.
Nie odmawiam. My jesteśmy
Dobrze. Ja nie odmawiam.
Nie
W
świadkami i jeszcze
odmawia.
związku z powyższym na podstawie artykułu czterdziestego piątego kodeksu postępowania w sprawach o wykroczenie jest pan osobą zatrzymaną.
oprócz tego ludzie są świadkami.
Zapraszam pana na komisariat.
Ale w jakim, w jakim celu? Panowie, panowie,
Nie, zostaw, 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 zostaw,
Panowie,
panowie.
zostaw, nagrywaj. Będziemy odszkodowanie, tak jak od tamtych.
panowie przeginacie, przeginacie pałę.
Zapraszam pana.
Nie, nie rób nic. Mateusz, wiesz co ma zrobić.
Panowie, bo mam papierosa.
Ty wiesz co ma zrobić. Mateusz, ty wiesz co ma zrobić.
Położy pan go na ziemi.
Ty wiesz co ma zrobić.
Poważnie zatrzymujecie go, poważnie.
Mati, Mati, ty wiesz co ma zrobić. Dobra, odpowiecie za to. Każdy z was za to odpowie, panowie. Odpowiecie za to. Przestępca. Przestępstwo to jest przestępstwo, panowie. To, co robicie, to jest przestępstwo. My się...
Uniemożliwiacie wejście człowiekowi na komisariat, na komendę.
Na, komend- na komendę myśmy przyszli. Tamten człowiek przyszedł złożyć zawiadomienie.
Stoi, stoi tylko, tak?
Stał i przyszedł złożyć zawiadomienie, a wy go po prostu wciągacie na komendę.
Nie podając podstawy prawnej, podstawy faktycznej.
Tutaj ta pani jest małżonką tego pana i jest prawnikiem. I bekniecie za to. Po prostu bekniecie za to. Pamiętajcie, że władza się zmienia, a my zostajemy. Nie przejdzie wam to. A dlaczego żeście tego pana wybrali? A dlaczego mnie żeście nie wybrali, co?
Tylko osobę, która stała z boku, nawet z wami nie rozmawia.
I chciał złożyć, wejść razem z nami, zaświadczasz po prostu, chciał wejść, złożyć zawiadomienie.
Tak, tak, chciał wejść. Wszyscy chcieliśmy wejść, złożyć zawiadomienia.
Tak, czwórkę.
Tam kazali nam się rozejść, był komunikat i policjanci popełnili e, przestępstwo, każąc nam się rozejść. Mamy prawo uczestniczyć w zgromadzeniach spontanicznych. To jest zgromadzenie spontaniczne. Panowie, co wy tutaj robicie? Naprawdę, wstyd, wstyd.
Wstyd! Wyciągacie broń, wyciągacie gaz, podnosicie pałki, będziecie nas bić, tak? Nikt nie może wyjść i się do tego ustosunkować w jakimś stopniu. Co tutaj się dzieje?
Słuchajcie, musicie się nauczyć, że konstytucja jest najważniejsza i to obywatel ma prawa ważniejsze niż wasze uprawnienia.
A nie polecenia komendanta.
My wam nic nie robimy, nie atakujemy was, stoimy sobie, przemieszczamy się po chodniku, mamy do tego prawo.
Wiecie, że my nawet żalu do was nie mamy tutaj? Wiecie, że my, ja na przykład nie mam do was żalu i ten gość, którego żeście tam wlekli do was, też do was żalu nie ma. My tylko obnażymy, my tylko obna... Jeden z nas tylko został pobity z wolnej Polski. Odpowiedzą! Nie chodź po drodze, mistrzu, albo przechodzisz, albo się nie plątaj. Wystarczy słowo i schodzi. Widzicie, jak to działa?
Rozmowa. Wy tylko stoicie.
Rozmowa, dialog, rozmowa. Patrzcie, drodzy państwo, drodzy sąsiedzi, drodzy przyjaciele, tych oto panów. Oni nie są winni temu, że tutaj stoją. Ja po półtorej roku stwierdzam, że ci funkcjonariusze policji nie są winni.
Się szykuje kolejna ta.
Nie bój się, nikt cię nie zaatakuje. Nie mam takiej ochoty.
Jest za niski.
Ci funkcjonariusze nie są winni.
Wszedłby pod tarczą.
Nieświadomie wykonują polecenia, bo nie są to rozkazy, tylko nieświadomie wyko- wykonują polecenia ludzi, którzy nimi się podcierają. Powiem brzydko, podcierają.